Polityka prorodzinna dzisiaj to racja stanu naszego kraju. Ale zanim, to znaczy dziękując raz jeszcze, chcę powiedzieć, że dobrze, że o tym mówimy w różnych kawałkach naszego województwa, bo nasze na tle całości kraju różni się, ale w tym
Debata i po co ta debata?
Debata ma na celu przybliżenie mieszkańcom Koszalina spraw związanych z polityką prorodzinną. Z, tu w Koszalinie chociażby z Kartą Dużej Rodziny, gdzie między innymi stowarzyszenie brało udział w zabawie. Stowarzyszenie powstało w, na początku dwutysięcznego roku. Było w, miało, pierwotnie miało nazwę Nasz Prezydent. Mieliśmy wtedy na celu wspieranie prezydenta Mirosława Mikietyńskiego. Później stowarzyszenie zmieniło swoją nazwę na Moje Miasto. Ma na celu w, współpracę, ścisłą współpracę z Urzędem Miejskim, wspieranie pomysłu pana prezydenta, pana Piotra Lipińskiego. W swoich szeregach mamy pana ministra, podsekretarza stanu Przemysława Krzyżanowskiego, mamy radnych w Radzie Miejskiej, jak również radnych osiedlowych.
A jakieś inicjatywy, czy tylko wspieranie?
No, jedną z większych właśnie inicjatyw to jest właśnie chociażby dzisiejsza debata. Poza tym wspieramy, bierzemy czynny udział w życiu miasta, w, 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 radach, w radach osiedli.
działania dla rodziny prowadzone w Zachodniopomorskim, a także w tej części koszalińskiej. Muszę powiedzieć także i pochwalić R O P Szczecin, M O P Szczeciński, wiele ośrodków pomocy społecznej P C P R-ów działających na terenie naszego województwa, bo to są działania w porównaniu z problemami, które mamy, adekwatne. Rzadki przypadek, kiedy można powiedzieć tak, że problem jest diagnozowany i rozwiązywany, choć na jego rozwiązanie nie starczy ani rok, ani tydzień, ani nawet chyba ze trzy lata. To jest planowanie długofalowe. Różnimy się, i mówię to z absolutnym przekonaniem i dumą, na tle innych regionów w Polski, tym, że jesteśmy pierwsi w diagnozie i pierwsi w reakcji, w tym Mazowsze może się od nas naprawdę uczyć. Na czym polega nasz główny problem? Na bardzo złej demografii. Polska się zwija. Rok poprzedni, dwa tysiące trzynasty, był pechowy i najgorszy w swoich wskaźnikach. piętnaście tysięcy osób więcej umarło niż się urodziło. Przy takim stanie demografii będziemy mieć ogromny kłopot. To, co dzisiaj się wydaje niemożliwe, już w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym stanie się faktem. Będzie nam brakowało rąk do pracy. Będzie znaczna większa ilość osób, które są w wieku poprodukcyjnym, sześćdziesiąt siedem i wyżej, niż tych, które są w wieku produkcyjnym.
które pracują na nasze dobro.
Zagadnienia polityki prorodzinnej interesują statystyczną taką koszalińską rodzinę. Bo jeśli chodzi o przedszkola, to temat jest wyczerpany i w Koszalinie, jak to pan minister mówi, Koszalin jest taką białą plamą, pozytywnym, pozytywnym przykładem. A jakie zagadnienia jeszcze powinny być poruszone?
Najważniejszą rzeczą w polityce prorodzinnej w Koszalinie jest Karta Dużej Rodziny, która w ostatnim czasie zaczęła działać w Koszalinie. Po ostatnim, po ostatniej zabawie karnawałowej, którą byłyśmy współorganizatorkami w Muzie Varieté, widać było, że zainteresowanie jest ogromne. Nie dość, że rodzin, to jeszcze przedsiębiorstw, które chciały współpracować z tą kartą. Poza tym są plany odnośnie karty seniora, żeby też przybliżyć i ułatwić seniorom życie w naszym mieście. Ścieżki rowerowe też są zaliczane do polityki prorodzinnej i różne instytucje kulturalne typu Filharmonia, hala widowiskowa.
Rodziny wielodzietne mówią tak, bardzo fajnie, że są te zniżki. Czasami na takim śmiesznym poziomie pod tytułem pięć procent, ale dlaczego na przykład jeszcze nie są załatwione zniżki na przykład M Z K? Czy nie jest załatwione w szkołach na przykład jakieś zniżki na komitety rodzicielskie, bo to są tak, czy na e, jakiś komplet podręczników, bo tak naprawdę to są największe wydatki dużych rodzin.
Powiem tak, ja mam bliźnięta, odnośnie Komitetu Rodzicielskiego jest nieobowiązkowy, więc można napisać podanie i się jest zwolniony. Nie wymagajmy od władz, że na dzień dobry y, zrobią wszystko. Do takich przedsięwzięć typu M Z K, y, zniżki na podręczniki, to trzeba wszystko wprowadzać stopniowo. Nie da się wszystkiego zrobić jednorazowo, jednego dnia.
Czyli nie jest przekreślone to, że takie zniżki w przyszłości będą.
No na pewno będziemy się o to starać, żeby takie zniżki były. Zresztą sama osobiście też byłabym zadowolona, jakby można było za M Z K troszeczkę taniej płacić.
Taka debata jest potrzebna?
Uważam, że tak, dlatego że dużo ludzi myli politykę prorodzinną z polityką Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, a to, to są zupełnie odrębne dwie, dwie rzeczy.
Mhm. No ale frekwencja jakoś nie zachwyca. Nie zachwyca.
Ja osobiście jestem zadowolona.
Z tych kilku osób, które przyszły?
Tak, dokładnie, dlatego że tak jak kiedyś pani Magda Kochan mi powiedziała, że na pierwszym spotkaniu przyjdzie jedna osoba, na następne przyjdzie pięć, a na trzecie przyjdzie pół Koszalina. Mamy nadzieję, że tak.
To jest diagnoza alarmująca. Przez tę diagnozę dochodzimy także do sytuacji, w której wiemy, że najtrwalszą i taką najbardziej stabilną komórką, w której wychowują się przyszli wspaniali obywatele naszego kraju, jest rodzina.
To jeden z tych najważniejszych elementów dotyczących polityki prorodzinnej. I tutaj chyba na tej sali nikogo nie trzeba do tego przekonywać. Wszyscy wiemy doskonale, że jeżeli i jednostka samorządu terytorialnego poprzez wpływ pewien ustawodawcy Ministerstwa Edukacji Narodowej, który sprawuje bezpośrednią opiekę i jak gdyby organizuje system wychowania przedszkolnego na terenie kraju, może to mieć i powinno to mieć wpływ na rozwój i myślę zwiększenie populacji urodzeń, bo wiemy doskonale, że rok dwa tysiące trzynasty jest rokiem generalnej tragedii demograficznej, jeżeli chodzi o nasz kraj. I wszyscy powinniśmy w swoich priorytetach, mówię tutaj i o Ministerstwie Polityki i Pracy Społecznej, także Ministerstwie Edukacji Narodowej, mieć sprawy związane z rozwojem przede wszystkim tego, na co oczekuje rodzic po dziecko.
Po urodzeniu
Oczywiście wchodząc na rynek pracy, jeżeli chce wyjść na rynek pracy, decyduje się też na to, by mieć dziecko, mając wizję pewną przede wszystkim zapewnienia opieki dla tego dziecka w momencie, kiedy jest aktywny zawodowo, czyli wejścia do żłobka, co później jest konsekwencją pewną pobytu w żłobkach, także edukacji przedszkolnej, tej edukacji jak najdłuższej przedszkolnej, bo patrząc na to, w jaki sposób w Polsce realizowana była właśnie polityka związana z rozwojem wychowania przedszkolnego, to można powiedzieć, że dane statystyczne, które dzisiaj tutaj przywiozłem, bo myślę, że warto wspomagać się także w tej dyskusji na temat opieki przedszkolnej, wychowania przedszkolnego konkretnymi danymi. Ja te dane dzisiaj mam, które no, mówią o kroku milowym, jeżeli chodzi o postęp w upowszechnieniu wychowania przedszkolnego od roku dwa tysiące szóstego. Mamy takie dane od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące trzynastego.
Co my jako
Ministerstwo Edukacji Narodowej zrobiliśmy, by pomóc rodzinom, by także zwiększyć upowszechnienie wychowania przedszkolnego, nie tylko ze względu na strategię Unii Europejskiej, które mówią o tym, że do dwa tysiące dwudziestego roku Polska jako członek Unii Europejskiej powinna osiągnąć mniej więcej dziewięćdziesięcioprocentowy udział upowszechnienia wychowania przedszkolnego wśród dzieci od trzeciego do piątego roku życia.
Bardzo dobrze zostało przyjęte przez mieszkańców, społeczeństwo Koszalina karta, przyjęta Karta Dużej Rodziny. Jeżeli powiem Państwu, że ponad trzysta rodzin uczestniczy w tym programie, jest to ponad około tysiąca osób. Jeżeli uczestniczy w tym programie siedemdziesiąt podmiotów różnych i cały czas się zgłaszają, to świadczy o tym, że ten pomysł, który zrodził się w Koszalinie, był wart tego, żeby, żeby to robić, żeby to realizować, bo to jest wsparcie właśnie dużej rodziny. Ulgi, zniżki, możliwości korzystania z różnego rodzaju usług, od sportowych, artystycznych, poprzez no, między innymi sklepy, zakupy, pomoc taka czy inna. Jeżeli chodzi o dalsze działanie nasze koszalińskie, sprawa żłobków. U nas w Koszalinie w tym roku przyjmiemy kolejną grupę dwustu małych dzieci do żłobków. Otwarty został w miesiącu listopadzie kolejny żłobek, w którym przyjęto ponad czterdzieści, no czterdzieści pięć małych dzieci. Przedszkole, to o czym mówił pan minister. Koszalin jest w tej dobrej sytuacji. Wszystkie dzieci, które zadeklarowały chęć przyjścia do przedszkola to miejsce znalazły. To, co się będzie działo w tym roku, będzie jeszcze sytuacją lepszą, jako że sześciolatki idą do szkoły i będziemy mieli więcej miejsc. Także jeżeli chodzi o przedszkola, sytuacja w Koszalinie jest bardzo dobra.